Jerzy Owsiak to hipokryta i nienawistnik. To, jak Jerzy Owsiak odgrywa teraz rolę ofiary, jest karykaturalne. To jest hipokryzja, ale hipokryzja żałośnie śmieszna. Pan Jerzy Owsiak jest bowiem dzisiaj w Polsce potęgą i to nie tylko potęgą medialną. Jest nie tylko przyjmowany na salonach, wychwalany przez premiera i ministrów, jest także otoczony szczególną opieką policji. W końcu to do emerytki wbijał się osobiście, uwaga, komendant policji w Toruniu, tylko po to, żeby zatrzymać starszą panią. Starszą panią, tego pewnie jeszcze nie wiecie, która ma, uwaga, siedemset sześćdziesiąt siedem złotych emerytury. Uwaga, siedemset sześćdziesiąt siedem złotych emerytury. No i żeby wyszła na wolność, musiała zapłacić trzysta złotych poręczenia. Czyli połowę mniej więcej swoich miesięcznych dochodów. A wiecie za co? Bo napisała do Owsiaka giń człeku. I uznano, że to jest grożenie Owsiakowi śmiercią. Starsza pani napisała giń człeku, musi oddać połowę swoich miesięcznych dochodów, żeby zostać na wolności. A Owsiak czuje się zaszczuty, czuje się otoczony agresją, przeżywa traumę. To nie jest hipokryzja?